O, gdzie my jesteśmy? Szpital?
No.
Szpital? Co jest szpital?
O kurde.
Musimy stąd uciec.
No.
O nie, drzwi są zamknięte. Zobacz to. Nie da się.
O kurde. Co teraz?
Ty masz jakieś młotki chyba, czy nie?
Ej, no, chyba nie.
Zabrali coś nam? Zabrali chyba nam wszystko.
Chyba nie. Ej, to jest jakaś szafka.
Ej, szafka, serio.
Są jakieś leki.
Leki, a na dole?
Co to jest? O kurde.
Możemy tym otworzyć drzwi, dawaj szybko.
Dobra, to dawaj.
Jest! O, otwarte. Co jest? Zamknij to. Ha! Drzwi się zatrzasnęły.
No. Co jest?
Drzwi się zatrzasnęły. O nie. O nie.
Ja nie wytrzymam zaraz.
O nie, kurde. Co teraz, co teraz, co teraz? Mamy to.
No, mamy to.
Mhm. Tylko co teraz zrobić? Ty, mamy tu miejsce. Miejsce. Nie. Ale jest zamknięte. Mamy to. Nie możemy tego otworzyć nawet z tym. Dobra, mam pomysł. Otwieramy to tak, że wyważamy. To jedę to odłożyć. Na 3, 2, 1. O,
Oh my god.
ale ej, ej, ej!
O nie!
Znowu.
No kurde!
No kurde, znowu to samo, ja nie wytrzymam. Ale czekaj, zniknęło nam to, co mogliśmy otwierać.
O ja!
Ja to tu zostawiłem. Ciekawe, czy będzie. Ej, ty nie ma!
O nie!
To jest oficjalnie inne pomieszczenie, czyli... Ciekawe, czy to będzie tym razem otwarte. Otwarte. Wyskakujemy. Nie wyskakujemy teraz. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Jest! Wyskoczyliśmy przez to okno. Jejku. Ale jest dobrze. To jest ten szpital, jejku. Jak to całkiem zatopił.
No.
Dziwnie.
No.
Ale dobra, szybko biegniemy do samochodu, dawaj. Dobra, wsiadamy. Widzimy się na miejscu, widzowie.